I pierwszy rzucik. O, tutaj to ziele. Ale może być i szczupaczek. Na początek się nie kotwiczę, żeby obłowić spory kawałek, zobaczyć, czy są płycej, głębiej, czy są chętne w ogóle. Ajajaj, bawiłem się. Ale już może sposób na nie będzie. Jest potworek. <laughs> Czekał, Smułek i wyczekał. Pokaż się. Pokaż się. Ale... Zobaczcie. Piękny grubasek.
No, najmniejszą. <laughs> Złoty okoń. Złoty. Patrzcie go. Ajajaj. Pokażę od szczytu się. Tylko przynęty nie zjedz. No patrzcie, jaki kolorek ma. Czyż nie ładny? Niedawno gdzieś tam czytałem, że kolorowe główki nic nie dają przy łowieniu. Ale jak ktoś kombinuje, to jest trafi na dzień, że właśnie to robi znaczną różnicę.
Mhm. Linka, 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 panie. Trzeba wyciągnąć. Niedobrze, niedobrze. Doszedłem do wniosku, że nie będę się przestawiał, tylko na drugi, na drugą wędkę założę Keitecha. Dopiero, bo jak poruszę tutaj, to obstawiam, że będzie już po tych, po tych rybach. A, troszkę tutaj przykręcimy. No i było coś. Jest, też fajny. I też jaśniutki. Co one takie jasne tutaj? Pierwszy był ciemny, ładny. Ten taki ten dwadzieścia parę. Ale też walnął aż miło. Miałem robić dzisiaj szczupaki. <laughs> No ale zresztą nawet nie słyszę, żeby szczupak gdzieś pogonił. Z początku chwilę machałem i, i cicho szedł. Drugi, drugi. <laughs> No teraz to już dowaliłem dwie wędki o kotwicę.
Wypuszczamy złotko. <laughs> Fajny trzydziestaczek. Ale naprawdę zobaczcie. No złoty. Super jesteś. Rośnij, rośnij. Do pięćdziesiątki. A teraz największy. Oj, ty, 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 titku. Pokaż się. A potrawka pokaż, będziesz większy. O właśnie. No. Kolego, na YouTube bez płetwy, jak to ma być? Dawaj. Dobra, wypuszczamy też go. Też fajny, naprawdę, zobaczcie już. No i jeden taki prawie złoty. Też już, ale najmniejszy. Niestety po, po tym jak kotwicę ruszyłem, bo zaczepiłem, okazało się, że jedną wędką, druga była coś innego zaczepiona. To już przestały. Nic, szukamy dalej. Dziś jestem troszkę zdziwiony też tym, że, że nie miałem kontaktu ze szczupakiem, jak łowiłem na, w miejscach, gdzie yy, chociaż tam maluszek zawsze uderzył. Takie pewniaczki, miejscówki były. A tutaj jednak trzeba było co za tymi okoniami. Też nie były one skore do brania, trzeba było troszeczkę po, pomyśleć. No ale kto myśli nad wodą, kombinuje, ten, ten połowi. Widzicie tutaj ile rzeczy różnych powyciąganych. O i tutaj kolejne przynęty i cały czas myślenie, czy one są wysoko, nisko, e, <laughs> czy w pół wody, czy one chcą e, jeść na rybek, czy chcą jakieś tam e, raczki, czy inne jakieś tam e, rzeczy, e, czy jaskółeczka, czy, czy, czy zwykły Keitech, jak na przykład dzisiaj jednak, czy, czy woblerem im tam zagrać. No, to jest wędkarstwo właśnie, to jest myślenie i jak biorą, to wiadomo, to biorą, ale jak trzeba się troszkę napocić, to jeszcze bardziej yy, ten sukces smakuje. I płyniemy jeszcze w jedno miejsce, zobaczymy, co tam piszczy w wodzie.